Siemaneczko, kolejny odcineczek z FS-a. Chłopakom się dalej nudzi, także nic się nie zmieniło. Od lewej Jurny Byczek, czyli Mati, Kiełpik,
Ta.
Siema.
Jurek tam pod butami
No cześć, cześć.
i Mr. Hyda.
Siema, siemka.
No to co, jedziemy. Jak mi zapierdolił, ty.
No.
Chłopak, to jest drewno.
Burty rozepchnie. Zanim dojedziesz, to nic nie będziesz miał.
Panie kochany. Zgaś tę 60-kę!
<laughs> Albo jest.
Ty coś słabo. Po ile masz na szypie?
1800, ale połowę mi wysypał na ziemię.
No widzę. Mati, błagam cię, chłopak.
To ci już pojechał, odwrócił się i pojechał na pole.
Wiesz, jak ja go słyszę?
Dobrze na dźwięki. A czekaj, aż włączę dźwięki.
Ale wiesz to polega.
A, bo oleju zapomniałem wlać do mostu.
O.
Weźcie mu pokażcie, gdzie my chcieliśmy kukurydzę.
Bliżej Jurek.
No już.
Dopiero 3 tony. To...
O kurde, to jak ci zasypie, to chłopie.
No powinienem mieć już 3600 bodajże.
Jakie 3600 więcej?
Z dwóch łyżek.
4 coś.
O, pełno?
Pełno.
Nie jeszcze. Sypnij mnie tu jeszcze trochę.
A pójdzieliście.
No, żeby było dalej wozić.
A którym polu jesteś?
Dobra.
To naokoło objechaliśmy kilka razy.
Co?
Nie, to inne pole chyba.
Nie, to inne.
Dobra, to ja poczekam, aż ktoś będzie jechał z tym rozrzutnikiem, go tyle rozłożę.
O, kiełpik, kurde, milimetr.
A, widziałeś.
A gdzie ty, Mati, pojechałeś tam po moją farmę?
No.
No to.
To wracaj się.
ABS-y?
Dobra, już cię widzę. W prawo skręć. I za tym dużym drzewem w lewo. No jedź, jedź i zaraz w lewo.
Którym drzewem?
O, teraz w lewo jakoś gdzieś będzie droga.
Okej.
Jak ta 60 wyje, to jestem siny.
Dobranoc.
Ej. Ciekawe, czy tu w ogóle będzie można skipować, bo jeszcze nie próbowałem.
Jak nie, to kontroler.
Można. Można na pewno.
Znowu fail?
Nie wiem, no tu podjechałem pod pryzmę. Próbuję dalej.
No bo ja już jadę.
Chyba jedynie ten. We własnym.
Kontroler.
No. Po prostu jest taki seplas i tyle, że kopci.
Stałem, to mogę kipować. Było na Q.
To jak będziesz tam chodzić, może jakoś ty.
Chyba że kukurydzy.
Nie no, Ctrl R wziąłem i
To kukurydzę.
Nie, kurde, to pisało, że jak kliknąłem Q, to plewy tu tego nie przyjmuje.
Chyba że jakaś inna przyczepa, ale to...
w końcu dźwięków nie słyszę.
Poczekaj.
<laughs> Zaraz cię dogoni.
<laughs> Jarny byczek.
Kazik, to nie wiem jak żeś ty podjeżdżał, bo ja wysypałem na tą górkę.
Dobra, pełno.
Norma, ale to wysypałeś na moją pryzmę, Mosiek.
Nie.
A jo.
No jak nie? Na moją musiałeś.
Pewnie, a nie, ty. I to, i to urosło.
Dwie pryzmy urosły?
Ale ładny te... Widziałeś ten skin jak w Nowicy?
Zarąbisty jest.
No, chłopacy.
A i czyli usypał gdzieś tam drugą, tak?
No.
No.
Nie, ja usypałem na tą, co tu była. Nie na twoją.
To ja nie wiem. Zaraz pojadę, to zobaczymy.
Źle podjechał. Tylko nie, tylko ta przyczepa jest zrąbana, że wysypuje na jedną stronę.
Podjedź, podjedź, stój.
Się w tym czasie napiję. Także ogólnie jest fajna aktywność pod filmikami, bo coraz więcej wyświetleń. Z początku było tam po 1000, po 500, a teraz już jest po 2,5 tysiąca.
Teraz po... No. Oczywiście łapka musi być.
Także fajnie się zaczyna. Także z racji, że Sylwester wczoraj był, to ja wam powiem moje marzenie na 2016. 10 tysięcy wbić.
No. O, żeś się powiedział.
A ja myślałem, że...
U mnie to duża kupa rośnie.
A ja myślałem, że zaruchać. Ale mniejsza.
10 tysięcy?
<laughs>
To bym chyba dziennie chyba musiał z 10, z 20 albo ze 100.
Ej. Czy wy to widzicie? Mati? Mati, nie przejedziesz tam. A nie, dobra, przejedziesz. Mati, widzisz to, co ja?
Widzę. Ładnie.
Ile masz?
Ładnie. <laughs>
Ej, chłopak... A nie, dobra, wyjechałem.
97.
Ambitnie.
Co wy zrobili?
Zacznij go.
Mati!
<laughs> I teraz cofaj. Oj, chłopaczki, chłopaczki.
Ja pierdyka. Jak poszedł? Nie mam pytań.
Weź.
Jurek. Ja żem w to błoto tam wjechał tak, że na jednym kole prawie stałem.
Słucham jak...
Czego to robisz na mnie? Włączył ktoś stoper?
Tak.
Dobra.
No ja bym nie miał.
Ja na siebie nie mogę już liczyć, dlatego na ciebie liczę.
<laughs>
Chyba jak zapierdzie. Co, ropy ci brakło?
Tak.
A misieczka. Na którą żeś kipnął?
Tu na tą. Ona teraz jest większa jeszcze bardziej.
Aha, i tamta druga też urosła z tyłu. Wszystkie urosły. Aha. Czekaj, się obrócę, żeby to jakoś wygląda. Jaki skin gnojówki? Tylko tyle, że cię. Aha, jest ładne faktycznie.
Ale jak się rozrzuca, zaraz ci pokażę, patrz.
Brawo, Kasiu.
No widzisz, tak mi się wcześniej zrobiło i dlatego... Widzisz?
Jedź.
Boże, Kazik, co ty robisz?
O kurwa.
Chydę.
Co ja?
A widzisz?
Chydę.
Nie mogę na tą.
Weź przestaw mu tą 60.
Żyj.
Dobra, już.
Może w tą stronę jednak, nie wiem.
No ja już tam jadę.
Jedź jeszcze kawałek.
O mnie sprzęgło piszczy.
Nie wiem, no to tak jakoś dziwnie rośnie.
Przyczepa ma wysypywanie chyba tylko z jednej strony.
Jedziesz, Mati, tu już? Jedziesz.
Tak, patrz, zobacz to.
Już ją słychać. Ja pierdolę, jak to wyje.
<laughs>
Mościk.
O, ładny kapelusz się robi.
Do Adama na warsztat trzeba dać.
Dobra, jadę. Jak tam będzie 20 minut, to krzycz.
Jest 9.
To easy jeszcze.
<clears throat> Ogólnie chłopacy jeszcze jutro przed Sylwkiem będzie trzeba się umówić na jedno nagrywanko. Bo mnie do poniedziałku nie będzie.
No.
Do poniedziałku, a to sporo ci czasu nie będzie.
No bo ja jak wyjadę teraz, poczekaj, wyjadę sobie w piątek. Sobota, niedziela mnie nie będzie, nie?
No jeszcze Q&A ja muszę nagrać.
Czekaj, no i... No. Co?
Jezu. O Jezu, ale mnie coś bujło, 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 nie mogę zapanować. Dobra.
Kiełpik jedziesz?
Nie, jeszcze ładuję.
Ale lagi, co się dzieje?
Nie, nie wiem, nie dobrze jest.
Nie wiem, nawet do tyłu już nie patrzę, co tam się dzieje.
Jadź.
A ja chłopaki też dookoła tak objeżdżałem jak ja?
Nie.
To szósty.
Co dookoła?
No ja to nie wierzę tą bramą z tyłu jego.
No ja też.
Ja też.
Ja nie.
Teraz pojadę inną drogą, realnie.
Trochę byśmy ubrali już tego.
Ile tam zostało na tym?
30 chyba, zaraz wam powiem, chyba 30 ton. No, 32 tony.
A mi się spać zachciało, ja pierdzielę.
Jeszcze jeden odcinek musimy nagrać.
Dobranoc.
To już chyba nie dzisiaj.
No.
No bo jutro tak średnio.
No, chyba że jutro nagramy dwa. No, jak się Kazik zepnie, to możemy.
Się nie opiję.
Jutro? Zależy o której.
No, przed tym, wiesz, tak w miarę.
No wiesz, że już o 16 jutro mnie nie będzie.
Jo, a gdzie jedziesz?
Do budynku.
No to przepnij się, jakoś przed tym, przed 16 możemy przejść ten.
<laughs>
No dobra, nie wiem co tam jeszcze będę robił, ale postaram się.
Jak nie, to po prostu będę siedział na telefonie i wam pytanka.
Już się nie mogę doczekać tej następnej serii na klasy lekcjony. O Jezu.
No.
Gdzie?
Jo, a widzowie mieli zadecydować, majster.
No zobaczymy.
No właśnie.
Zobaczymy co tam będzie pod to.
Tylko jak to upniesz na tego, na dedyka, to jestem ciekaw.
Szybko?
<laughs>
No, limit się odnawia dopiero 16, nie?
Co? Nie, chyba 10 jakoś. Ale to co z tego? No to wolny internet? Bujnie to. I co to jest w tym oborniku takie coś brązowe na środku?
Nie wiem też.
Sorry, chłopak.
Możesz jechać już, chyba.
Już porobiłem miniatureczkę. Tylko tak jakby mi ktoś tu zastawił drogę.
Masz miejsce, ziom.
Tylko czekaj, muszę cofnąć.
Buta wsteczny, jedynka jedziesz.
Masz miejsce, nie masz prawa się kłócić.
Tak.
O, jak ja ruszył, to on też ruszył.
<laughs>
Wysiądź jebnij, chociaż na twoje miejsce bym uważał, bo on tak ma prawie 2 metry, to wiesz.
Boże, jeszcze nie umie w bramę wcelować.
<laughs>
Ty, że już coś dzisiaj pił?
Na Sylwestra się zaprawia. To znaczy źle mówię, bo to nagrywamy pod rząd.
Rozgrzewka.
Trenuję.
Trenuję jeden dzień przed Sylwestrem, powodzenia.
Spierdalaj na swoją stronę. O Boże, jak dwie 60 wyjechały to.
Kazik, mogłeś tam jechać dalej przez tą drogę, by było realniej, nie przez pola.
Jak przez pole?
No bo teraz jedziesz przez pole.
Nie. Ja...
No jak wyjedziesz tam trochę dalej.
Chłopaki, ja teraz jadę po...
Polną jedzie.
Każdy zajechał.
Teraz tak. Ale potem jakby przy...
A Kiełpik jeździ za moimi budynkami polną.
Ja też tak jeżdżę cały czas, teraz przejechałem tędy.
No.
Znaczy polem jeździ, o. Chyba. Nie wiem, jak tam się silosami mieścisz.
Między maszyną a przyczepą.
A ja znowu objeżdżałem całość dookoła. Taką tam polną dróżką.
No.
No teraz ja pojadę i zobaczysz, gdzie ja jadę. Wyjdź na główną.
No to jedziesz, przejeżdżasz tą bramę, tak, jedziesz prosto i później w pierwszą w prawo.
No.
I później w prawo skręcasz, no to też tak jeżdżę, tylko teraz tak pierwszy raz pojechałem tędy. I żałuję, bo tamtędy szybciej bym to obrobił.
No.
Bliżej, bliżej, Jurek.
Ja wiem, laga miałem, wiesz?
No właśnie też mam.
No ja też mam.
Ale jaki?
No.
Ja nie mam.
Ja akurat tą gnojówkę to wywiozę.
Stój, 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 stój.
Jurek gdzie pojechał we wrota?
Byś miał takie lagi, to byś też się nie zdziwił.
Nie mam.
No właśnie.
Ping mam 70.
Ja mam 130.
Nie wiem czemu, nie znam się.
Ja mam 100.
Ja teraz mam 80.
Tonę 860 mi wpakowałeś, o Jezu.
Chłopacy,
No.
jeszcze tak będziecie mieć po jednym kursie każdy.
No to fajnie.
I Kazik bodajże nie będzie jechał pełen. Tego ostatniego kursa. A nie wiem, czy będzie chciał jechać, bo to będzie w stanie 2 tony albo tona.
Nie, to tam zostanie na rozmnożenie.
To mi na przyczepkę załadujesz.
Ile jest ten, ile jest minut?
15.
O, to los.
W następnym odcinku oreczka jakaś?
No orka albo
Bycie.
Może.
agregaty. W sensie grubary.
To co zostanie, to mi załadujesz na przyczepkę na malucha. Sobie do ogródka.
Jo, o!
Zakatujesz ten samochód, naprawdę.
To jest maluch.
Tego nie zrozumiesz. Naprawiany drutem.
I opaskami plastikowymi.
Jo, tam był w ten wydech cały wymieniany dzisiaj.
Zara ma... Ja pierdzielę, zaraz będę słyszał wycie ciągnika, bo Mati jedzie, ale poszedł po krzokach.
Ja
Kurwa!
Prrr. O kurwa!
Gdzie?
Nic, kiełpik mi rozpieprzył most.
A ładna chociaż?
Nie.
A jak kiełpik
Nie.
Taka ładna chociaż.
to nie, to brzydko. Jak kiełpik to brzydko.
Eee.
<laughs> Nie to żeby coś, nie?
Ale ta pryzma olbrzymia.
<laughs> Nie, to żartuję.
Ej, bo ja już mam stówkę. Kiełpik jedziesz.
Ej, najlepsze, że z płyty trochę wywieźliśmy, a tu jest taka pryzma, że...
No. No kur... Jeszcze nie trafił w bramę.
Znowu. Gdzie tu ten kiełpik jest? Kiełpik, gdzie ty jesteś?
Z drugiej strony jedzie.
A to zaraz będziesz. Ojo, jaka pryzma.
Jak chłopaki mówicie robić z intrem FS-a czy bez?
A z intro można zrobić.
Z. No, z intrem.
Z nim to można.
Zobaczymy, jak to z intrem wyjdzie.
A masz intro do FS-a?
Mhm.
No właśnie.
O kurwa, hamulec! Aaaa!
Gdzie? Milimetr, stary.
Z przyzwyczajenia do ETS-a spację klikałem i B.
Aha, fajnie. Daj do przodu. Stój. Stój, żeś.
Wyjebo za burtę wszystko.
No to do malucha nic nie zostanie.
Gdzie? No nie zostanie, bo zostały 2 tony jeszcze.
Dawaj do malucha.
No, podjedź tam.
No to daj kiełpik podjeść tym maluchem.
Gdzie on stoi w ogóle? Z tyłu?
Kazik, leć po malucha.
Ale serio, ta
Odjazd tym swoim.
Tutaj ta góra to naprawdę.
Gdzie ten maluch stoi?
U niego na gospie.
Tu mnie na gospie, no. Fajnie, że gospy nie ma.
Chyba łyżka ci gnoju starczy pod te pomidorki.
Te.
Kiełpik, ty cheaterze.
Jeszcze tam nową trawę będę siał, to się rzuci.
Aha. Ja chciałem z boku usiąść, ale luz.
Jak fajnie chodzi.
No.
Tak.
Jadzie to czy nie?
No cicho, to się rozpędza. Ciężko ma trochę.
Aj.
No musiał we mnie walnąć.
Tak, jebałeś się na mój pas, jeszcze już musiałem we mnie walnął, tam.
No bo kurde, taki zestaw to musi trochę, muszę wziąć trochę.
Ta, przyczepa drewniana to zajebisty zestaw.
O Boże.
No żeś kurwa tą deskę postawił.
Zawieszenie mu pogno.
Tepa się mówi, a nie deska.
Ty stój, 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 bo rozegnę te burty.
Nie, deskę położył.
A.
Czekaj.
Tam mogę się rozszerzyć trochę.
Patrz, po prostu jak on nie mógł wjechać wyżej, to położył sobie deskę na boku płyty i toczkami do góry się pchał.
No. Pchałem się? Fajnie.
Niczym wyciąg.
Fajnie, że się pchałem.
Dobra.
Nie wnikam. Już stój. Dobra, bo ty tam jedzie, to we dwóch. To jadź, Kazik, jadź, jadź.
Wsiadaj, ja się wsiadę MTZ-em.
Jak kopię.
No.
Ja to nie wiem, jak ten ciągnik z tym jeździ, jak on ma koła w... Gdzie żeś ty z tym zajebał?
No ja jadę do siebie.
Zetura Kazik na farmę?
Aha. Tak, może być. O, tam 30 na godzinę idzie. 34,6 skacze.
Gramy później w Eurotracka?
Nie. Dzisiaj jeszcze jeden odcinek chyba było się nagrać.
Kaziu!
Nie, ja odpadam, chłopaki, jest 11. Co?
Kaziu!
Co?
Bo kazałeś krzyczeć, jak będzie 20 minut.
Dobra!
To tak więc ludziska bajo bajo.
<laughs> Nie no, jeszcze nie, no sobie wykipuję pięknie.
Tak.
Gdzie ty tylko kipujesz?
O kurwa, gdzieś 60 słyszę.
To po pomidory miało być. <laughs> To nie kurwa, to 60.
Dobra, ludziska, także w takim... Nie, poczekajcie, ja zatrzymam się, bo nawet możecie nie słyszeć mnie, jak ja mówię. Dobra. Teraz mnie może będą słyszeć. Także ludziska, dzięki, dajcie łapeczkę. A co to było, kiełpik? Także jeżeli się wam podobała taka akcja z wywozu obornika, dajcie suba, łapeczkę, dobijmy do tych 10 tysięcy w tym jakże pięknym 2016 roku, więc bajo bajo, hejka.